Czy T1E6X1 jest OP? Przekonajmy się, ja witam was bardzo serdecznie, to jest taki wstęp. Taki wstęp, bo za chwilę wam pokażę bitwę na T1E6X1, bo naprawdę to jest dla mnie jak najlepszy, to jest jak dla mnie najlepszy light drugiego tieru premium fun tank, bo naprawdę ten czołg co robi na polu bitew, ten T1E6X1, nawet T1E6, do kurde głowa mała, to naprawdę. Zostawcie taką pozytywną łapeczkę w górę pod filmem, komentarz. No i co, widzimy się już na tej bitewce. No i jak mówiłem na wstępie, dzisiaj wam pokażę moją fajną bitewkę na T1E6X1, naprawdę bardzo prze-OP lajcie jak na czołg premium drugiego tieru. Naprawdę ten czołg jest dla mnie fajny, bo po prostu co on robi na drugim tierze, na bitwach, kurna, to głowa mała do... Muszę wam powiedzieć, że ten light ma losowanie do trójek, tak, ten light ma losowanie do trójek, chociaż plus, że nie to jak te dwa lighta, że ma losowanie do czwórek, no to jest bardzo fajny czołg lekki. Ja powiem wam, że zasadniczo, kurde, naprawdę ten czołg jest fajny, bo ten czołg lekki to nie jest taki jak snajper, tylko to jest taki zwiadowca, jakby taki jakby light do spotowania i tam do spotowania, do wbijania fajnego WN-a. Ja nie mówię tak jak bany, tam stać z tyłu, kampić XD, tylko po prostu ten czołg fajny się nadaje do spotowania i do wbijania WN8 jak na drugi tier, bo naprawdę ten czołg jest bardzo spoko. Naprawdę, dla mnie subiektywnym zdaniem ten T1E6X1 jest naprawdę fajnym czołgiem, lekkim, naprawdę, bo ja go fajnie oceniam, bo długo nim, dużo bitew mam nim rozegranych, chyba tam z 300 bitew na tym lajcie, albo z 200 mam. To naprawdę muszę powiedzieć, że moim subiektywnym zdaniem to jest fajny czołg drugiego tieru premium, taki fun tank. Dla mnie jest najlepszym lightem, bo co on robi na polach bitew, kurna, na drugich tierach, nawet na niektórych trzecich, to kurna taka, jak mówiłem, taka jak kurna tak głowa może zeksplodować. <coughs> Mówię serio, że ten lajcik naprawdę jest bardzo spoko.
I muszę wam powiedzieć, że chyba będę takie więcej takich odcinków nagrywał o różnych pojazdach i ten, bo po prostu lubię tak sobie pogadać do mikrofonu, mieć jakąś powtóreczkę fajną w tle, taką powtóreczkę. I w ogóle ja chcę wam powiedzieć, że naprawdę polecam wam wbić na kanał Molara, a tak Molar to bardzo fajny ziomek, który ma fajny kanał, ma 860 subskrypcji, to polecam wam wbijać do... Polecam wam wbijać do Molara, bo naprawdę bardzo się chłopak stara, naprawdę bardzo fajny content ma z WOTA na konsoli, naprawdę spoko kanał ma. Teraz to nie o tym, bo naprawdę ten czołg jest tak OP, że naprawdę ja go lubię, to jest taka fajna zabaweczka drugiego tieru, <laughs> taki fun tank, bo nim się fajnie da robić nawet fajne wyniki, tam po 8 killi, po 7, po tam 904 damage, tam po 900 damage'a, po 1000 da się robić. No naprawdę, dla mnie ten lajcik jest bardzo spoko, naprawdę jest fajnym czołgiem, lekkim drugiego tieru premium, naprawdę, bo muszę powiedzieć, że ten czołg polecam, bo chyba pakiet jest do pobrania chyba, tak chyba pakiet jest do pobrania z tym czołgiem, to naprawdę polecam wam pobierać, bo z drugiej strony ten czołg jest fajny, bo dla mnie fajny jest, bo po prostu, co, jak mówiłem, on taką masakrę robi, bo może tam trochę z golda strzelałem i trochę na minus wyszłem na tej bitwie, wam powiem. No ale to jest z drugiej strony tak jak są moje bardzo pancerzone cele, to trzeba niestety tam strzelać z golda, bo kurna ten light sobie nie da rady ze zwykłych pocisków podstawowych, tylko sobie daje radę sam z premium. Jak tam widzieliście na jakimś tam momencie tego filmu, nie przebijałem PZ-38H, no przełączyłem się na golda i od razu go przebijałem. Tak od razu go przebijałem, no teraz właśnie widzicie, jak jadę sobie na bazę, bo tu jest nagrane w trybie powtórki, no ale tak mi się fajnie, myk załatwiony, T22 Proto, tak, T22 Proto załatwione, tam chyba teraz zostało AT1, tak, AT1 i Steadfast zostało. Teraz to pamiętam, jak ja tą bitwę w czwartek grałem. No kurna, takie, mówiłem, a na pewno słabą bitwę rozegram, bo nie grałem to w ponad 4 dni, ale teraz mi się kurna, teraz do ochoty do WOTA ma, bo kurna po prostu jak takie dobre wyniki robię, no wiem, to jest drugi tier, ale jak na drugi tier to fajny wynik. Naprawdę jak na drugi tier to bardzo spoko wynik. I tam jeszcze został, jak mówiłem, AT1 został właśnie T22 Pro to było, a teraz zostało tylko AT1 z Z AT1 ze Steadfastem został i ci gracze trochę tam nie ogarniali. Ja nie obrażam graczy, którzy grali w przeciwnej drużynie, tylko oni trochę nie ogarniali, bo jeden tak wyjechał ostro. Zobaczycie za chwilę Steadfasta, jak wyjechał. No, tak po prostu zobaczycie, jak wyjechał sobie ten Steadfast. Zobaczycie sobie za chwilę. Za chwilę będzie ten moment, jak wyjedzie i ten wyjedzie na chwilę. Tam na razie Tedek jest. Tak, Tedek na razie. I tam za chwilę wyjedzie ten light, z czego co ja wczoraj oglądałem tą moją powtórkę, to tak wyjedzie. Właśnie teraz widzicie, że jedzie Steadfast. On trochę nierozważnie wyjechał, bo nie strzelał, stanął i ja mogłem go sobie wystrzelić i ładnie go załatwiłem. Teraz ten Tedek był bezbronny, bo bez nikogo on by sobie nie dał radę, bo nie dałby sobie rady by i właśnie go obkrążyłem i go załatwię i to będzie to tyle z tej bitwy, ale chcę wam powiedzieć, że jeszcze kanał Molara, chcę powiedzieć, że naprawdę to jest bardzo spoko ziomek, naprawdę Molar jest spoko. I zobaczycie wynik jaki, no może na minus wyszłem, ale wiadomo, z Golda strzelałem, no ale MK jest specjalista, no bo na drugim tierze nie ma Raya Waltersa. No to co, ja się będę żegnał, stawcie łapkę w górę, suba, no i widzimy się w kolejnych produkcjach.
I can't stop. I can't stop.